Cześć. Dzisiaj o Osho i hedonizmie. Kuba napisał o tym, że popieram Osho i go promuję oraz że to, co mówię, jest, brzmi jak e, przywoływanie podejścia hedonizmu. Ta gra, która nas otacza, jest większa niż każdy poszczególny gracz. Każdy wypracowuje swoją własną mieszankę podejścia do tego życia, wypracowuje myśli o tym życiu, co sądzić o tym życiu, jakie mieć nastawienie i podejście do ludzi, od wydarzeń, do wszystkiego. Ja biorę to, co mnie robi silniejszą. Ja testowałam różne zachowania i żadne inne nie opłaca się, jak być silnym. Schemat jest bardzo prosty. Jeżeli brzmi dla ciebie strasznie albo niebezpiecznie być, ty to nazywasz bycie hedonistą, skupienie się na sobie, bycie egoistą bym powiedziała, a nie hedonistą. Ale jak zwał, tak zwał, nazwij to jak chcesz. Powiedz mi, jesteś teraz szczęśliwy, kiedy jesteś targany emocjami oraz jesteś zdany na łaskę innych ludzi? To jest tak powszechnie promowane przez religię i wszystkie społeczeństwa, że to brzmi niczym herezja w ogóle to podważyć. Powiedz mi szczerze, czy ty jesteś szczęśliwy, kiedy jesteś postawiony w pozycji ofiary, kiedy to inni decydują, czy dzisiaj ciebie poklepać po pleckach, powiedzieć, że jesteś fajny, czy powiedzieć tobie, że jesteś niefajny. I jesteś jak gacie na wietrze wtedy żyjesz. Czy podoba ci się takie życie? Mi się nie podoba. Podstawowa psychologia mówi, że nie cenimy ludzi, którzy się przed nami ścielą. Faceci nie cenią kobiety, które są przewidywalne i stoją przy garach od rana do wieczora i które, które nie mają swojego zdania, nie cenią, traktują jako a, robot kuchenny, jako seksualną zabawkę, jako po prostu użyteczny przedmiot, użyteczny funkcjonał. Tak samo się dzieje z każdym człowiekiem. My nie cenimy tych, którzy są zbyt łatwi do osiągnięcia, albo którzy się stają zbyt nudni, albo się nie rozwijają. Wszystko logicznie w tym Matrixie popycha do siły. Chcesz szczęścia, musisz być silny. A silny jesteś wtedy, kiedy jesteś pewny siebie. A pewny siebie jesteś, kiedy jesteś dla siebie wartością, cennością i wyrocznią. A nie możesz być dla siebie ostatnią a, instytucją decydującą, co dla ciebie dobre. Nie możesz być pewny siebie, jeśli siebie nie dopieszczasz. Jeśli nie jesteś dla siebie numer jeden. A co z tym się wiąże? Jeśli sobie nie dogadzasz. I jeśli Z pewnością całą nie postanowiłeś, że jesteś numer jeden dla siebie. Że to, co ty chcesz i twój rozwój, to jest numer jeden. Jeżeli siłą woli, wbrew wszystkiej polemice, dyskusji i propagandzie religijnej i społecznej, jeśli sam tego nie postanowisz raz i na zawsze w swoim życiu, pozostanie ci droga słabości, pozostanie ci droga niespełnienia. Będziesz jak kisiel, będziesz jak meduza, będziesz nie do końca szczęśliwy, będziesz taki zawsze rozlazły i niepewny i zdany na łaskę innych. Nie ma innej drogi. Sprawdziłam różne kombinacje. Nic się nie opłaca poza byciem silnym. A siła wewnętrzna opiera się na tym, że się kurwa sobie dogadzasz, że jesteś dla siebie numer jeden, a nie możesz, będąc dla siebie numer jeden, nie być hedonistą i egoistą. Musisz. Więc to jest kwestia tego, jak bardzo chcesz w tym życiu być szczęśliwym i jak bardzo chcesz to życie nie przejebać. Tylko to i to, tylko to zadecyduje, jaką decyzję podejmiesz. Bać się i słuchać wszystkich, ponieważ mózg panikuje, mówi, wszyscy nie mogą się mylić. Nie można być egoistą. Albo postanowisz raz i na zawsze, nie. Mój nastrój, moje plany, moje za-, mój zachwyt życiem nie będzie uzależniony od żadnego innego stworzenia na tej ziemi. Podstawowa myśl, jaką chciałam przekazać, w imię czego pozostawać słabym? Ponieważ wszyscy nie mogą się mylić? Ponieważ to nie jest akceptowalne społecznie? Ale paradoksalnie ci wszyscy będą tobą gardzić, jeśli będziesz słaby, jeśli będą mogli cię wykorzystać, jeżeli będziesz na każde zawołanie, jeżeli będziesz miał rdzenia i szacunku do siebie. To jest największe oszustwo i największy paradoks. Ty na własne życzenie pozostajesz słaby, żeby ciebie nie osądzili, a oni cię wykorzystają i będą tobą gardzili, ponieważ jesteś słaby. Czujesz ten paradoks? To się nie opłaca. Narzucony z wszystkich stron strach społeczny oraz krytyka oraz osądzenie oraz potępienie kogoś, kto jest skupiony na sobie, ta presja sama w sobie nie jest warta, żeby nie być silnym. Nie jest warta tego, żeby zrezygnować z bycia silnym. Zrezygnować z bycia kimś, kogo szanują.
Stworzyli takie warunki dla ludzi na wszystkiej, we wszystkich krajach, że nie mogą nawet piknąć, nie mogą nawet powiedzieć, że tak, jestem zajebista, kocham siebie, dogadzam sobie, żyję dla siebie. To będzie napiętnowane z wszystkich stron. Zastanawiają się dlaczego. Tego się boją. Jeśli każdy człowiek będzie taki, nie można będzie im sterować. Nie będzie to już głupi lud. Więc to jest totalnie nieopłacalna strategia robić to, co rozreklamowali i co jest robić najłatwiej. Bez oporu. Owcą można być bez oporu, którą golą regularnie. Ale ty chcesz szczęścia? Czy ty chcesz możliwości być owcą bez przeszkód? Żeby być owcą, nie trzeba myśleć. Żeby być człowiekiem szczęśliwym, trzeba robić efektywne rzeczy, te, które dodają tobie szczęścia, szacunku do siebie oraz szacunku od innych w stosunku do ciebie, od innych ludzi, otoczenia w stosunku do ciebie. A to, co efektywne, nie jest tym, co jest najłatwiejsze do zrobienia. Tak już jest ukształtowany ten Matrix. Tak zrobili, że żeby coś mieć, co naprawdę cię uszczęśliwi, musi stać się niezależny od zdania otoczenia. Otoczenie się nauczy, jak być prostytutką, ale otoczenie się nie nauczy, jak być człowiekiem szczęśliwym. I bycie hedonistą i egoistą to jest podstawa wszystkiego, co robisz.